Rano o godzinie 7 jedzie taki wóz, nazywał się Schweizerhof. On rozwoził mleko. I jak o godzinie 7 czy pół do 8 zadzwonił, to z kilka pobliskich domów wychodzili ludzie z kankami i pobierali, kupowali to mleko na miejscu, czy litr, czy pół litra, było można przy tej okazji kupić bułkę albo chleb. Oczywiście jeździło, ulice były tak zwane te kocie łby, jak to wspominali, tak mówili na to, nie były takie równe te ulice. I na tych ulicach jechało bardzo, cały przewóz powiedzmy był, no można powiedzieć prawie 90 chyba 5% był za pomocą koni, cały przewóz i handel i tak dalej. No i te ulice były brudne. Wobec tego miasto wyposażyło, wynajęło odpowiednich tam pracowników, dawało im takie taczki, miotłę i szypy i tam te wszystkie pozostałości końskie zbierali i wywozili to, żeby ulica była zawsze czysta, bo by była bardzo, bardzo by była brudna. No, na przykład widziało się, jak ciężkim samochodem, z ciężkim wozem w konie jeździł, powiedzmy, woźnica i krzyczy węgiel, węgiel i każdy, a on miał na swojej platformie kosze z węglem po 50 kg i taki, nie mówili kilogram, bo to było na centnary, centnar to był taki kosz i w ten czas jak ktoś, powiedzmy, wyszedł z domu, no to mógł ten węgiel sobie kupić i on z tym koszem przynosił do piwnicy, wywoził to. Ten węgiel kosztował, nie już tak dokładnie pamiętam, powyżej złotówki, ale nie pamiętam dokładnie. Tak sprzedawali węgiel, jeździli z węglem. Jeździli tacy, którzy skupywali butelki, szmaty, żelastwo i tak dalej. I też krzyczał na ulicy albo wyszedł na podwórko, czy ktoś coś tam ma do sprzedania, to oni to skupywali. No, przeważnie oczywiście jeździł ręcznym wózkiem i tam wszystko to swoje ładował. Również po podwórkach chodzili śpiewacy. Było ich nieraz dwóch, nieraz było trzech, śpiewali nieraz tam na mandolinie, na harmonii i tak dalej. No to ludzie, ci lokatorzy, no rzucili tam 5 groszy, 10 groszy czasami, no i w ten sposób, w jakiś sposób tam zawsze zbierali trochę pieniędzy. W pobliskich lasach, blisko do miasta, przyjeżdżały nieraz całe tabuny cyganów. No to była zawsze rewelacja, ale te dzieciaki, dzieci szczególnie to się bali, bo niektórzy mówili, że tam kradną dzieci i tak dalej, nie? Ale to były takie opowiadania. Co było jeszcze ciekawe na ulicy? Spotykało się nieraz, przypominam, że to było takie powiedzmy rewelacje, szczególnie w latach 20., Samochody i to były osobowe samochody, pamiętam jak dzisiaj, polski Fiat, bo Polska budowała Fiaty na licencji włoskiej i on się nazywał Polski Fiat. Miał taki charakterystyczny znaczek, jeszcze jakby powiedzmy biało-czerwoną taką podkładką. To były te samochody, tak.